Jak ustawić kogoś administratorem strony? Przede wszystkim trzeba być na swoim fanpage'u, tak jak ja teraz tu jestem. Mam taki roboczy. Trzeba przełączyć się na profil. Wyłączamy. Następnie trzeba wybrać ustawienia. Tutaj klikamy i w ustawieniach konfigurację strony. I tutaj możemy ustawić osoby z dostępem do naszej strony. Klikamy wyświetl. I tutaj możemy dodać osobę do konkretnych zadań. Najlepiej nie dawać opcji usunięcia strony, ale całą resztę, jeżeli ktoś tutaj w zależności od tego, co ma dana osoba robić, można dodać. Dodajemy to w ten sposób, że klikam dodaj nową osobę i tutaj wyszukujemy tą osobę. Musimy pamiętać, żeby na pewno dobrze wyszukać. Musi się zgadzać zarówno najlepiej adresem e-mail, a jak nie adresem e-mail, tak żeby się zgadzała nam, na przykład imię, nazwisko, żeby nam się zgadzała ikonka danej osoby. No i to tyle. Tak to w 2024 się robi.